Musk Salam, to się tak czyta, tak? Tak jest napisane. Sorry, Lattafa Musk Salama. Zapach kupiony za 106 zł, ale była promocja, że zniżka 20%, czyli zapłaciłem 10, 50, 21, 83 zł, coś takiego. Kupiłem go tylko dlatego, że ludzie polecali go jako zapach, który pachnie piżmem, ale nie przewidywałem, że będzie, zaraz wam powiem, Musk Salama. Nie psikaj na nagi ogień. Nagi ogień. Pewnie to oznacza po angielsku żywy ogień, chociaż jak może być martwy ogień? Chociaż ogień jest chyba martwy. Dobra, nieważne. To nie jest lekcja polskiego. Opakowanie wygląda tak. Zapach. Spodobało mi się, że w buteleczce jest biały płyn. Jakbyś miał mgłę. Albo mleko. Jak pachnie? No właśnie, przejdę do nut zapachowych, bo mi gdzieś uciekło w ogóle sprawdzenie. Nuty są takie: białe piżmo, owoce, białe piżmo, bursztyn, nuty drzewne, skóra, agar, oud, Moscow Mule. Nie wiem, co to jest Moscow Mule, ale brzmi jak moskiewska zamuła albo moskiewski muł, przymuł. Nie wiem, tam są narysowane zioła. W sensie, to jest chyba, no nie wiem. Dobra, nieważne. Chociaż może tu czuć tego Moscow Mule. Jeżeli ktoś miał do czynienia i pił Moscow Mule, to może powiedzieć, czy to jest rzeczywiście podobny zapach. Czuć tu białe piżmo, ale bardziej na bazie drzew i skóry. I czegoś właśnie, co może być tym Moscow Mule. Czy ten zapach jest fajny? To kwestia usposobienia i nosa. Mi się wydaje, że obecnie kosztuje 120, trochę przegięcie. Gdyby był za 75 zł, możesz śmiało brać, jeżeli jesteś bardziej kobietą niż facetem, bo ja jako facet nie czułbym go na sobie, nie podobałby mi się, czułbym się zbyt LGBT. Ciekawe, czy YouTube ma po słowach, jak się wyszukuje, jak użyłem słowa, to on od razu zablokuje reklamy. Zobaczymy. Tak pachnie, więc bardziej na kobiecie bym go wolał czuć. I nie byłby zły na kobiecie, chociaż tamten poprzedni Musk był lepszy. To by było na tyle z tej recenzji. Nie zapomnijcie zostawić swojej opinii. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się.